Nie przewijaj. Ta modlitwa skruchy może oczyścić Twój dom i serce. Panie Jezu, dziś przychodzę do Ciebie ze skruszonym sercem. Przebacz mnie i mojej rodzinie, od moich przodków aż po moje dzieci. Zmaż grzechy mojej młodości, moją pychę, moje raniące słowa i czyny. Oczyść mój dom ze wszystkich ciemnych więzów, które ciągną się przez pokolenia. Złam przekleństwa, które nas więżą, i obmyj nas swoją najświętszą krwią. Niech każdy cień zostanie rozproszony Twoim światłem, a każdy kajdan rozerwany Twoją mocą. Panie, pomóż mi nigdy więcej nie wracać do grzechu, ale iść tylko za Tobą, bo Ty jesteś moim zbawieniem i moją jedyną nadzieją. Dziękuję Ci za miłosierdzie, na które nie zasługuję. Teraz napisz w komentarzu Amen, aby przyjąć to przebaczenie. Udostępnij tę modlitwę. Być może ktoś z Twojej rodziny właśnie jej potrzebuje.